Pani Maria pytanie.
No, nie udzielony głosu.
No bo jeszcze do pani odnośnie chodnika.
A nie, odnośnie tego chodnika. Ja odpowiem tylko tyle, że pozostałości tych środków, bo to chodnik wybudowany ze środków lokalnej grupy rybackiej Doliny, Stowarzyszenia Doliny Soły i Wieprzowy. Pozostałości z tych z budowy z przetargu zostaje skierowane do dyspozycji przez Urząd Marszałkowski do dyspozycji ministra rolnictwa. Czy te środki zostaną uwolnione z powrotem na dalszą, na dalsze inwestycje, tego na razie nie wiem. Dowiemy się do końca roku. Była prowadzona w zeszłym miesiącu kontrola kompleksowa finansów tej, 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 tego stowarzyszenia. Zostało stowarzyszenie zobowiązane do zwrotu pewnej tych, tych pozostałości jako oszczędności do ministra rolnictwa celem ewentualnego dalszego rozdysponowania środków. Do końca roku się dowiemy.
Czekamy.
Dziękuję bardzo. Proszę Pani Radna Mydlarz.
Ja, ja mam, ponawiam zapytanie, bo tak się złożyło, że pan sekretarz jako radny powiatowy wrócił. Proszę się nie obrazić, panie wójcie, ale mnie ta odpowiedź nie satysfakcjonuje. Przepust na ulicy Karpackiej. My notorycznie przez ileś lat po prostu też jest wstyd wstawać. To samo mówimy przez ileś lat, ludzie na to czekają. W tym roku myśmy powiedzieli, że przy nakładce i chodniku, bo takie były zapewnienia, przebudowie drogi ulicy Karpackiej w stronę Porąbki będzie zrobiony ten przepust.
Budowa, przebudowa.
No to wszyscy siedli na laurach, że będzie zrobione. Gmina się wywiązała, bo zrobiła projekt.
Tak.
Przepust, nie wiem jak się to nazywa, no chyba przepust, powiększenie tej, tego przelotu, prześwitu, przepust przez wał został zrobiony. Więc tylko jest rola powiatu. Więc wie pan, nie możemy czekać jako na następną powódź i zaś skakiwać na następną interpelację, bo, bo, bo to jest już po prostu śmieszne. A co mamy powiedzieć tym mieszkańcom, że znów nie będzie zrobione? To jest tylko po stronie powiatu, nikogo więcej. No to kiedy to nastąpi?
Mogę krótko tylko bym powiedział.
Proszę.
Zarząd Dróg Powiatowych razem ze starostą pilskim zaproponował włączenie przebudowy tego przepustu do przebudowy drogi od Porąbki w kierunku do Czańca. Myśmy dokumentację tą, co którą gmina Porąbka miała zrobić, przekazaliśmy do dyspozycji Zarządu Dróg Powiatowych. Projektant, który na zlecenie starostwa powiatowego robił projekt tej drogi, miał ją wykonać do końca, miał projekt z zezwoleniem na budowę wykonać do końca września tego roku, z tą myślą, że zostanie ta droga, jak pan wójt mówił, skierowana do e, schetynówek, do dróg pięćdziesiąt na pięćdziesiąt procent. E, wszyscy się jak gdyby wykazali z tego, bo myśmy, starosta dostał projekt z tym, że kosztorys na przebudowę tej drogi razem z tym przepustem to jest kwota około ośmiu do dziewięciu milionów złotych.
I wtedy zostaliśmy w sytuacji takiej postawione, postawieni, że e, mamy dopłacić pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć procent tej inwestycji, tak to jest tak. Także chyba półtora miliona złotych musielibyśmy dopłacić do przebudowy tej drogi. Padła następna propozycja, co o tym żeście Państwo już tutaj debatowali, żeby włożyć znowu ten dalszy odcinek, odcinek kardynała Karola Wojtyły od Brzozowej, nie od Brzozowej, tak? Do końca, do Doroczy. No i tam znowu padła kwota miliona złotych. I po prostu brakuje na ten udział własny, żeby złożyć wniosek. No mnie jest bardzo przykro z tego, no i ale cóż zrobić.
Mnie też jest przykro.
Proszę bardzo.
Ale ja uważam, że pan odbiega od tematu. Mnie chodzi tylko o przepust, bo te pieniądze na dzień dzisiejszy są nierealne, żeby, tak to rozumiem, żeby przebudować tę drogę, bo nie mamy zapewnienia, że dołożymy. Ale przepust załatwiamy chyba dziesięć czy dwanaście lat. Tylko przepust. Gmina się wywiązała, powtarzam panu pięćdziesiąty raz.
No ja wiem. Brałem udział w tym, uczestniczyłem w tych pracach.
No i no to proszę zrobić tylko przepust i mieszkańcy będą zadowoleni.
Dobrze.
No tak to myślę, że się skończy.
Zwrócę się do zarządu dróg, czy jest taka możliwość. Dobrze.